Hejka wszystkim, z tej strony Pola Amelia i dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, co się stało z facetami, dlaczego faceci zaczęli się zachowywać jak księżniczki, dlaczego role się odwróciły, jaki związek ma to, w jaki sposób zachowują się faceci z tym, jak my się zachowujemy i ogólnie porozmawiamy sobie o Tinderze, o równouprawnieniu i taką moją dzisiejszą misją dla Was jest przypomnienie, że you are a queen i to nie facet jest queen, ok? You are a queen. A więc dlaczego faceci się stali leniwi i dlaczego ten cały kult randkowania zanika? Zacznę od Tindera. Ja Tindera miałam dosyć długo, aktualnie jestem w związku, więc go już nie mam, ale miałam go wystarczająco długo, żeby wysnuć wnioski. Ja miałam generalnie dosyć rozbudowany opis, miałam ładne zdjęcia, miałam dużo zainteresowań, miałam rzeczy, które, które po prostu lubię, których nie lubię, masę rzeczy, do których można było się odnieść naprawdę. I na końcu opisu miałam napisane: jak mnie rozśmieszysz, to pójdziemy na randkę. Niektórzy faceci pisali faktycznie, traktowali to jak takie wyzwanie, tam wymyślali jakieś żarty i tak dalej, ale było sporo takich, którzy pisali:
A dlaczego to ja mam cię rozśmieszyć? Może ty mnie rozśmieszysz i wtedy się zastanowię, czy pójdziemy na randkę.
no i ja, nie wiem w ogóle po co się produkowałam, no ale odpisywałam tym chłopakom, no bo to facet powinien zdobywać kobietę. I pamiętajcie, to plemnik goni komórkę jajową, a nie komórka jajowa plemnik. I tak po prostu odpisywałam, że no bo to facet powinien zdobywać kobietę. Na co oni?
A może to ty powinnaś zdobyć mnie?
I ja już po prostu w tamtym momencie robiłam unmatch i koniec. Jakby naprawdę to był taki, taki schemat, naprawdę, że wszyscy ci faceci pisali to samo. No i miałam też w opisie zawód, czyli future millionaire. No i wiecie, jakby stwierdziłam, że niech wiedzą, że jestem boss bitch, to ilu facetów mi pisało coś w stylu:
Będziesz moją sugar mommy? O, jaki podział procentowy? O, zdradź pomysł na biznes.
ja myślałam, że to są żarty, jakby autentycznie ja myślałam, że oni żartują, ale później w tej konwersacji wychodziło, że oni byliby z tym okej, no bo przecież równouprawnienie, po prostu role się odwróciły. Miałam też w zdjęciach mema i tam było, że inni ludzie siedemdziesiąt procent woda, ja sto procent hot, czy coś, coś w tym stylu. No i byli faceci, którzy pisali, że o, że jesteś pewna siebie, fajnie, ale było też sporo takich, którzy pisali:
Mm, żaden facet nie będzie chciał e, zakochanej w sobie dziewczyny.
ja byłam taka, mm, boy, nie żaden, tylko ty, czyli zakompleksiony jakiś Tomek. Po prostu insecure faceci potrzebują mieć kobiety, która poświęci im sto procent uwagi i która będzie stawiała ich na pierwszym miejscu, a nie siebie, więc uciekamy od takich. Kolejna sprawa to robienie pierwszego kroku jako dziewczyna. No i ja nie robiłam tego często, ale jeśli chodzi o Tindera, jeżeli widziałam, że mamy mecze, że e, mamy dużo wspólnych zainteresowań, że on ma w opisie coś więcej niż wzrost, to wtedy pisałam do niego. No ale słuchajcie, oni myśleli, że przez to, że ja napisałam pierwsza, to że ja już przejmę inicjatywę I że już ja będę po prostu cały czas ciągnąć tę rozmowę. Mm, mm, mm. To, to ma być taki hint, palec, a oni chcieli rękę, dosłownie. Musimy zrozumieć naturę. Faceci są zdobywcami. I jeżeli to my przejmujemy inicjatywę, oni się zaczynają czuć niekomfortowo i po prostu to nie jest typ relacji, który oni by chcieli, którego oni by naturalnie potrzebowali i wiecie, tak, do którego by ich ciągnęło. Możesz dać jakiś sygnał, że on ci się podoba, ale jeżeli później on nie będzie na to reagował, to wycofujesz się i nie możesz być nachalna, bo on, jeżeli ty będziesz robić kroki w przód, on będzie robił kroki w tył. Faceci są zdobywcami i jeżeli facet jest okej z tym, że nie kupuje ci kwiatów, że no tak naprawdę niczym się to nie różni od posiadania kolegi, że ty płacisz za wasze randki albo że ty płacisz za siebie i tak dalej, to znaczy, że coś jest nie tak, bo to nie jest naturalne, żeby kobieta przejmowała inicjatywę. I też, jeżeli na przykład macie jakąś situationship albo coś w tym stylu i czujecie, że cały czas musicie w jakiś sposób przypominać o swoim istnieniu, musicie wysyłać snapa, musicie pisać, musicie wstawiać coś na story, to mówię Wam, że facet pamięta o Waszym istnieniu, ok? To nie jest tak, że on zapomniał, a jeżeli zapomniał, no to o czym to świadczy? Błagam. Ale jeżeli e, myślicie, że on zapomniał i wyślecie snapa, to na pewno się wyklaruje znowu rozmowa, znowu będziecie pisać, znowu się spotkacie. No, jeżeli to tak wygląda, to to naprawdę jest bardzo zły znak. Kolejna sprawa to jest kult niezależności kobiet. W tych czasach kobiety chcą być niezależne, chcą być niezależne finansowo, na różnych płaszczyznach, chcą być samowystarczalne, generalnie nie potrzebują faceta. I nie zrozumcie mnie źle, bo to jest super, ale wiąże się to z jedną rzeczą, mianowicie z tym, że faceci zaczęli to wykorzystywać. I to jest wina tego, że my zaczęłyśmy ich przyzwyczajać do robienia mniej, mimo że dostają wciąż tyle samo albo i więcej. Bo jest możliwe bycie niezależną i jednocześnie akceptowanie dostawania, ok? Pozwalanie na to, żeby facet otworzył ci drzwi, pozwalanie na to, żeby facet się tobą zaopiekował, żeby ci coś kupił, żeby ci coś dał, żeby o ciebie zadbał. I kobieta, która zna swoją wartość, nie pozwoli sobie na złe traktowanie albo chociaż na jakieś takie zwykłe, basicowe, bo pamiętajcie, musimy znać swoją wartość i nie możemy dawać zniżek, ok? Bo to jest tak, że kobieta, która zna swoją wartość, kocha siebie. Ona jest super, jakby wszystko jest super w jej życiu i facet musi wnosić wartość do jej życia. To nie może być tak, że to ona tylko wnosi tą wartość do tego życia faceta. I facet musi wnosić wartość do życia kobiety, dlatego że ona samą sobą wnosi wartość do jego życia. Zobaczcie, facet, który ma piękną kobietę, zdobywa uznanie wśród swoich ziomków, wśród obcych facetów, E, ogólnie wśród ludzi, bo ludzie się w inny sposób na niego patrzą, bo jeżeli ma piękną kobietę, to znaczy, że jest fajny, bo jednak musiał ją w jakiś sposób wyrwać. I uwierzcie, że kobiety bardzo dużo dają facetom samą swoją obecnością, bliskością, rozmową, bo faceci nie rozmawiają ze swoimi ziomkami o uczuciach, o emocjach, o jakichś ważnych kwestiach. Oni po prostu tego nie robią, najczęściej. Jeżeli się czuje źle, to nie powie tego swojemu ziomkowi, tylko powie to tobie. To ty najczęściej mu pomożesz w takiej sytuacji. Kobiety po prostu kochają w inny sposób niż faceci. Kobiety kochają taką pure love, podobną miłością jak do dziecka, a faceci po prostu tego nie potrafią, nie potrafią zrozumieć, są po prostu stworzeni w inny sposób. Kobiety są opiekuńcze, dobre, dbają o to, żeby faceci chodzili do lekarza, żeby się badali, inaczej umieraliby dużo szybciej. Jakby jest naprawdę masa takich rzeczy, w których kobieta samą swoją obecnością pomaga temu facetowi. Więc jeżeli facet się pyta,
A co ty dajesz od siebie, księżniczko?
to znaczy, że on jest po prostu wrogo nastawiony. I w tym momencie to nie jest czas na to, żebyś ty mu mówiła, no ja potrafię to, to, jestem taka, taka. Nie, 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 kochana, wychodzimy w tym momencie. We're not seeing this man anymore. Faceci księżniczki i równouprawnienie. Słuchajcie, faceci księżniczki nie do końca rozumieją, o co chodzi w, w równouprawnieniu. Oni się czują zagrożeni i w tym momencie oni przyjmują postawę obronną. Oni chcą walczyć z nami, oni chcą walczyć z kobietami. No i wielu facetów, księżniczek, tłumaczy się tak. Skoro my chcemy równouprawnienia, to możemy się podzielić rachunkiem. To możemy my im coś kupić. To może my sobie wniesiemy na dziesiąte piętro szafkę, skoro jesteśmy takie niezależne. W równouprawnieniu chodzi o to, żeby były równe prawa, okej? Prawa. Niektóre rzeczy są kwestią biologii, natury, siły, <laughs> naturalnych instynktów i jakichś odpowiednich dla danych płci zachowań. O tym, że to naturalnie facet powinien być providerem. I tutaj nie chodzi o to, żeby zrównać każdy aspekt życia i żeby płeć przestała istnieć. No, no nie. Kolejna sprawa to oczekiwania. Musisz wchodzić w związek z oczekiwaniami. Mówienie ja nie mam oczekiwań, bo nie chcę się rozczarować, jest bez sensu z jednego prostego względu. Mianowicie, dostajesz to, czego oczekujesz, a jeżeli nie oczekujesz nic, to najprawdopodobniej nie dostaniesz nic. W dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach na sto. Jeżeli masz wymagania, ale aktualnie trafiłaś na faceta, który nie chce ich spełnić, bo to nie jest raczej tak, że on nie umie, on po prostu nie chce, on chce coś łatwiejszego. Jeżeli zauważysz, że nie dostajesz to, czego oczekiwałaś, to po prostu odchodzisz i idziesz tam, gdzie po prostu to dostaniesz. Bo mówię Wam, to, czego jeden facet dla, dla Was nie zrobi, zrobi dla Was drugi, albo trzeci, albo czwarty, albo dziesiąty, ok? Ale któryś w końcu zrobi. Nie możecie się załamywać. Jak wchodziłam w różne relacje, nie wymagając zbyt wiele, to za każdym razem kończyło się to źle. Po prostu. Słuchajcie, to jest tak, że jeżeli akceptujecie na przykład to, że jakiś chłopak do Was nie pisze cały dzień, a później się normalnie odzywa i jest wszystko dobrze, jeżeli robicie po zimno, jeżeli wszystko to akceptujecie, jeżeli akceptujecie to, że on Was nie zabiera na randki, to on się do tego przyzwyczaja. I oni są sprytni. Jeżeli my im dajemy siebie w zamian za nic tak naprawdę, to oni po prostu nie będą nas szanować. Bo tak to działa. Facet im bardziej się musi postarać, tym bardziej będzie szanował tą kobietę. Facet, który chce ciebie i chce twojego szczęścia, będzie robił naprawdę dużo. Naprawdę. Kolejna sprawa to mówienie o tych oczekiwaniach. Więc mówmy jasno na początku najlepiej relacji o naszych oczekiwaniach, czy chcemy związku, czy chcemy friends with benefits. Powiedzcie, co byście chciały, że chciałybyście na przykład, żeby otwierał wam drzwi, że chciałybyście, żeby was zabierał na randki, że chciałybyście, żeby, nie wiem, płacił, że chciałybyście to i tamto. I jeżeli to są wasze wymagania i on je zaakceptuje i będzie chciał je jakby spełniać, to super, ale jeżeli mu powiecie i on tego nie spełnia, to po prostu mówicie papa. I jeszcze jest taka sprawa, że kobiety bardzo często boją się mówić o swoich wymaganiach. Musimy się w tym momencie uczyć od facetów, bo e, na przykład my boimy się powiedzieć, ej, chciałabym, żebyś coś tam, coś tam. A oni nawet się nie wahają, kiedy mówią nam, ej, ściągniesz bluzkę, ej, ściągniesz spodnie, więc moje drogie, okej? Musimy się czasami od nich uczyć. Kobieta powinna być niezależna pod względem miłości do siebie. Ona powinna kochać siebie, nieważne czy ma faceta, czy nie ma, okej? To może, to musi być miłość z wewnątrz. Zwróćcie uwagę na coś takiego. Kobieta jak kocha siebie, to na przykład dba o siebie, żeby być zadbana, żeby być ładna, kupuje sobie różne rzeczy, po prostu dba o siebie. No i w tym momencie ona przyciągnie do siebie dwa typy facetów, załóżmy. No i jeden typ zobaczy, że o, ona dba o siebie, musi być wartościowa, skoro tak dba o siebie. No bo to po prostu tak <laughs> działa na psychikę, mhm, na podświadomość. No i przyciągnie też drugiego faceta, który zobaczy, o, ona dba o siebie, a to w sumie ja już nie będę musiał o nią dbać. Musimy mieć oczy szeroko otwarte, więc jeden będzie chciał się nią też opiekować, a drugi po prostu powie, powie sobie, że o, w sumie to wygodniej, nie będę musiał się wysilać. Kolejna sprawa to nieumiejętność przyjmowania. Bardzo często kobiety, które dużo zarabiają albo po prostu są samowystarczalne, nie umieją przyjmować. No i może tutaj wchodzi kwestia ego, że jestem niezależna i tak dalej, ale chodzi mi tutaj właśnie o takie zachowanie, jak zareaguje na takie coś sprytny facet. On to po prostu wykorzysta. Zobaczy, że nie będzie musiał się wysilać, że No po prostu, że ten związek będzie wygodny. Jeszcze on nie będzie w ogóle musiał nic jej kupować, za nią płacić, nie będzie musiał generalnie wnosić za dużo od siebie. No i generalnie ta stopniowa zamiana ról zaraz się kończy tak, że ta kobieta w ogóle zaczyna go utrzymywać i nawet tego nie zauważy. Ja generalnie o feminine i masculine energy nagrałam osobny film. Tutaj się wyświetli, więc e, polecam zobaczyć, bo nie będę teraz tak się rozwodzić na ten temat. Napomknę, że taka duża siła, taka niezależność, takie, taka walka, taka nieumiejętność przyjmowania sprawiają, że kobieta wchodzi w masculine energy. No i ten facet, który będzie chciał ją wykorzystać, jest najprawdopodobniej w feminine energy, bo facet, który jest w masculine energy, w męskiej energii, po prostu na to nie pozwoli. On będzie chciał się nią opiekować, bo po prostu to są naturalne instynkty. Pamiętajcie, że prawdziwy mężczyzna będzie pilnował tego podziału ról i po prostu nie będzie wam pozwalał robić różnych rzeczy. Na przykład, nie wiem, będzie brał torbę waszą i tak dalej. Po prostu to jest w ich naturze, że oni czują, chcą się zaopiekować. Jakby to jest logiczne, że ty potrafisz coś zrobić sama, okej? Potrafisz, bo wiadomo, że nie ma tego faceta cały czas przy tobie, ale w momencie, kiedy on jest przy tobie, to naprawdę może cię odciążyć. Chodzi o to, że musi być balans w tych energiach. Jeżeli kobieta ma zbyt dużo męskiej energii, to wtedy ten facet wchodzi w feminine energy. Jeżeli kobieta jest w feminine energy, to ten facet musi być w masculine energy, a jeżeli nie wchodzi w nią, to znaczy, że po prostu musisz zmienić faceta. Faceci poczuli konkurencję z naszej strony. My chcemy za nich płacić, im po prostu wszystko dawać, chcemy być drugą matką dla nich, chcemy przejmować inicjatywę, planować wszystko. Oni w tym momencie zaczynają czuć się bezużyteczni. Myślicie, że facet będzie was bardziej szanował w momencie, kiedy ty na przykład za niego zapłacisz, albo e, jeżeli będziesz mu dawać coraz więcej? Nie! Facet działa totalnie na odwrót. Ja byłam sama w takiej relacji, kiedy płaciłam za faceta, kiedy planowałam randki, które sama proponowałam, no po prostu tragedia. Ja kiedy zerwałam ten związek, dostałam od niego tyle negatywnych uwag co do właśnie co do tego płacenia, że on się czuł głupio, że ja w ogóle sprawiałam, że on się czuł źle, a ja myślałam, że ja robię dobrze. No i wiecie, dowiedziałam się dopiero na końcu związku, że tak się nie powinno robić. Kolejna sprawa to situationships. To niby jest zwią- związek, ale, ale jednak jeszcze nie i nie wiadomo, co to jest. I niby jesteście singlami, ale jednak się zachowujecie, jakbyście byli w związku. Bardzo często to jest tak, że w momencie, kiedy ty coś poczujesz, on mówi, że on nie szuka niczego poważnego i że najlepiej to jakbyście nie zrywali kontaktu, jakby to była dalej taka relacja, ale żebyś ty się z nikim nie spotykała, on może. Mm, no, no tak byłoby idealnie. Błagam, w takiej sytuacji Nie brnijcie dalej w tą relację. Nie chciejcie za wszelką cenę go przy sobie zatrzymać, żeby za jakiś czas stwierdził, że on jednak chce być w związku. Laska. On ma to wiedzieć w tym momencie. Facet wie po dwóch, trzech tygodniach, czy on widzi przyszłość z daną kobietą, czy nie. Jeżeli na przykład szukasz bezpiecznej relacji, spokoju, stabilności, to uwierz, że ktoś ci ją da, dobra? To nie jest niemożliwe. Jeżeli on cały czas ci funduje roller, roller coaster i daje ciepło zimno, mm-mm. No i ja mam tutaj sposób na situationships, a więc mam dwa sposoby, które poniekąd się wykluczają, ale jeden sposób się spodoba jednej osobie, drugiej, drugi drugiej. Pierwszy sposób jest taki, żeby po prostu nie dawać mu siebie w całości przed związkiem, że ty jesteś poniekąd dostępna, ale nie jesteś dla niego fully. Jeżeli yy, nie spytał cię o związek, nie jesteś jego dziewczyną. Nie dawaj mu się w stu procentach, jakby tego nigdy nie róbcie, ale szczególnie jeżeli nie jesteście w związku. No i słuchajcie, yy, nie róbcie girlfriend duties at the price of a friend. Jesteś zajęta innymi rzeczami, on nie jest priorytetem. I tym sposobem on będzie musiał chcieć się zobowiązać, zobaczyć, jaka, jaka ty jesteś w związku. No i drugi sposób jest dla dziewczyn, które uważają, że nie umieją być niedostępne, że są temu przeciwne, jakby okej, nie wierzysz w to, że po prostu faceci działają w trochę inny sposób niż kobiety, no to trudno. Dla Ciebie też mam rozwiązanie. W tym sposobie kluczem jest to, żebyś właśnie trzymała się tego miesiąca, tego danego okresu. Daję Ci mu próbkę tego, jaką byłabyś dziewczyną. Czyli tak naprawdę jak zobaczysz, że, że coś może z tego wyjść, to w tym momencie robisz taki próbny miesiąc. No i przez ten próbny miesiąc e, dajesz mu próbkę tego, jaką byłabyś dziewczyną. Jeżeli on po tym miesiącu dalej jest niezdecydowany, nie spytał się Ciebie o związek, albo nie wie, albo e, bla bla bla, to znaczy, że on po prostu się tobą bawi. No bo tak jak mówiłam, facet wie po dwóch, trzech tygodniach, czy, czy to wyjdzie, czy to nie wyjdzie. I wielu facetów mówi, ja nie chcę zobowiązania. No i słuchajcie, w tym momencie on mówi, że nie chce po prostu być, związać się z jedną osobą. Ale dla kobiety zobowiązanie jest czymś innym. Ty wtedy nie mówisz, ale ja bardzo bym chciała być z tobą w związku, w sumie to powinniśmy i tak wszystko robimy tak jak para. Ty w tym momencie mówisz, no ja też nie chcę zobowiązania, więc jakby koniec ze zbliżeniami, koniec z fizycznością and watch his face. Kolejna sprawa to provider mindset, niekoniecznie provider wallet. Provider mindset to jest coś takiego w facetach, co jest naturalnie, co powinno być naturalnie, że oni chcą dbać o kobietę, chcą zapewniać różne rzeczy, także finansowo o nią dbać i tak dalej. I to nie chodzi o to, żeby on miał nie wiadomo ile pieniędzy. Chodzi o to, żeby czuł taką potrzebę dbania, dawania tej kobiecie, bo Są faceci, którzy mają pieniądze, a którzy po prostu nie czują tej potrzeby i nie wiem, mają pięć aut, ale swojej dziewczynie dają kwiaty raz na e, pół roku. Więc oni mimo, że mają provider wallet, nie mają provider mindset, więc chodzi o to, żeby mieć provider mindset. Pomyślcie o tym z perspektywy faceta. Oni czują naturalną potrzebę e, dawania różnych rzeczy, troszczenia się, opiekowania się i tak dalej, e, robienia różnych rzeczy za tą kobietę. No a w momencie, kiedy on ci na przykład otwiera drzwi, a ty mówisz, sama sobie potrafię otworzyć, albo nie wiem, robić coś dla ciebie i ty mm, nie chcę, nie jestem dzieckiem, albo coś w tym stylu, to on czuje się po prostu niespełniony. Musimy się nauczyć przyjmować i akceptować różne rzeczy. No i też kobiety często czują potrzebę bycia taką niezależną od faceta przez to, że musiały wcześniej zacząć na siebie zarabiać, mają daddy issues albo jakieś traumy związane z mężczyznami i generalnie czują po prostu niechęć do mężczyzn. Więc to nie jest tak, że to jest w pełni zawsze zależne od nas, ale jeżeli mamy świadomość tego, to możemy to przynajmniej zmienić. Albo też często jest to związane z poprzednimi relacjami, w których musiałyśmy być tym mężczyzną, że tak powiem, musiałyśmy być w tej masculine energy, bo oni nas wpychali, bo z naszej feminine energy nas wpychali do masculine energy i się po prostu przyzwyczaiłyśmy. Jeżeli on nie czuje potrzeby zdobywania ciebie, to znaczy, że na wielu płaszczyznach nie będzie cię szanował, będzie uważał, że już ciebie ma, nikt nie ma prawa ciebie mieć. I jeżeli damy im wszystko od razu na talerzu, to po prostu oni nie będą dostawać tych wyzwań. Na jakiś czas to będzie dla nich wygodne, ale później się po prostu znudzą i najprawdopodobniej odejdą. If a man is not being challenged, he leaves. Byłoby na tyle w tym filmiku. Ja mam nadzieję, że Wam uświadomiłam kilka rzeczy, że Wam pomogłam, że Was po prostu uratowałam przed facetami księżniczkami i jeżeli serio widzicie, że jest coś nie tak już na początku, to po prostu odchodźcie, bo to nie jest tak, że Wy nie znajdziecie faceta takiego, jakiego chcecie. Serio, znajdziecie, tylko to jest kwestia czasu, szeroko otwartych oczu yy, i wymagań. Więc and remember that you are a queen, okay? Kocham Was!